Ataki na Europejczyków, na historię Europy, na kulturę Europy nie mają końca. Oto ostatni przykład z Wielkiej Brytanii. Oto artykuł z 11 marca, który był też publikowany na Yahoo, mówiący o tym, że walijski rząd, w Wielkiej Brytanii oczywiście to się dzieje, zaleca, aby pomniki, jak to określa, starych, białych mężczyzn były zniszczone. Były zniszczone. I takie są zalecenia rządu walijskiego. Dotyczy to takich rzeźb, takich pomników jak Duke of Wellington, Admirał Lord Nelson, które powinny być zniszczone albo gdzieś tam schowane, żeby stworzyć właściwą historyczną opowieść, właściwą historyczną narrację. I to jest według zaleceń rządu walijskiego. Trzeba te wszystkie pomniki, obrazy schować gdzieś do jakiegoś pudła, zamknąć gdzieś, schować. No a nazwy ulic i budynków też mogą być zmienione. Takie są zalecenia, aby odrzucić, wyrzucić te obraźliwe i niechciane nazwy i imiona. Bo przecież publiczność jest teraz bardzo zróżnicowana etnicznie. Mnóstwo napłynęło kolorowych imigrantów z Afryki, z Azji i oni mogą się czuć niekomfortowo, patrząc na brytyjskich, a jednocześnie europejskich bohaterów i zdobywców. Historyczne pomniki, które często gloryfikują potężnego, starszego, dobrze zbudowanego białego mężczyznę, mogą być obraźliwe dla publiczności, która jest obecnie znacznie bardziej zdywersyfikowana. No oczywiście chodzi o tych przybyszy, którzy przybyli w milionach do Wielkiej Brytanii, głównie zresztą kolorowych przybyszy z Azji i Afryki. I według zaleceń rządowych uważa się, że ta sprawa będzie sfinalizowana i to jeszcze w tym miesiącu. A w Polsce też są podobne przykłady. Dajmy na to, z różnych kościołów są próby, często owocne, usuwania różnych malowideł czy płaskorzeźb, które pokazują, jak to handlarze niewolników tutaj działali na terenie Polski. No ale to może urazić niektóre mniejszości narodowe, dlatego nie powinno to być eksponowane. I jeszcze jedno. W Mongolii, w Ulan Bator, jest lotnisko, międzynarodowe lotnisko, które jest imieniem Dżingis Khana. Tego Dżingis Khana, którego idee Były wprowadzane przez lata w życie idee podboju Europy. Jego wojska były i też na terenie Polski. Cechowało to wojsko niezwykłe okrucieństwo, gwałty, palenie, niszczenie, po prostu bestialstwo nieznające granic. A może jakaś Rada Europy, może jakieś państwo europejskie, w tym również Polska, wyśle jakąś notę dyplomatyczną do Mongolii, że Polacy i inni Europejczycy, którzy przylatują do Mongolii, wysiadają na lotnisko Dżingis Khana, który właśnie zalecał, którego idee były wprowadzane przez lata w życie, idee podboju Europy w sposób bezwzględny, w sposób barbarzyński, w sposób nieznający przykładów w historii. Może coś takiego ktoś wreszcie zrobi. Czy cały czas Europejczycy mają tylko przepraszać, a ich nikt nie przeprosi?